Ho, ho, ho! To ja, Darek Stolarz. Zaraz pokażę wam fajny patent, a w warsztacie Nutella pomagać mi dziś będzie Ania Pastuszka.
No powiem ci, Darku, mam nadzieję, że nadążę, bo przeraża mnie to wszystko, co tu jest na stole.
Ale Aniu, to będzie naprawdę bardzo proste. Pokażę ci krok po kroku, zrobimy coś naprawdę fajnego i uwierz mi, jeszcze będziesz majsterkowała samodzielnie.
Obiecujesz?
Na sto procent. Przygotujemy zaraz efektowny, świąteczny żyrandol ze słoików Nutella. Dobrze, Aniu, zobacz, to jest kawałek y, kantówki. To będzie nasza podstawa, gdzie zamontujemy oświetlenie. Wkrętarka, wiertło odpowiedniej średnicy i wiercimy nasze otwory, przez które przeciągniemy kable elektryczne. Spokojnie. Posłuchaj, to jest bardzo prosta rzecz.
Dobra.
Przykładasz, starasz się trzymać nie tak, tylko w miarę pionowo i wiercisz.
Okej. Dobra, dobra. A słuchaj, a na przykład jeżeli ktoś ma ochotę, może to pomalować, na przykład sobie jakiś dowolny kolor?
Można byłoby to zrobić, tylko wiesz co, są święta i pomyślałem sobie, to jest kawałek sosny. Czyli tak naprawdę choinki. Więc niech ma to ten naturalny kolor, niech da zapach świąteczny.
O, super.
Zobacz, fajny sęk, naturalne.
Pięknie.
I zobacz, już nam wygląda to naprawdę stylowo i naturalnie.
No, dobrze, że używasz wyobraźni, bo dzięki temu wszyscy będą mogli sobie zrobić taki żyrandol.
I taka jest prawda, moi drodzy. Kawałek deski, trochę wyobraźni, możecie zrobić coś naprawdę fajnego, a my zabieramy kabel elektryczny i montujemy oprawkę, w którą zamontujemy później żarówkę. Ja teraz zawiążę je wszystkie i ustawimy sobie jakąś wysokość.
Aha.
Czas na nawiercenie otworów w pokrywkach od słoików Nutella. Miarka, ołówek, ponownie wkrętarka, wiercimy otwór.
I co teraz z tymi słoikami?
Zresztą są różne pomysły na to, ale ja wpadłem na świetny. Tak mi się wydaje. Zobacz. Kawałek gałązki.
Aha.
Utniemy sobie te gałązki, wrzucimy je do środka.
O, ale super.
Tu pójdzie żarówka, oświetli i teraz w zależności od tego, jak chcemy udekorować nasz klosz, możemy sobie zmienić tą dekorację. Nasza oprawka ma dwie nakrętki. Za pomocą górnej montujemy oprawkę do nakrętki Nutelli. E, czekaj, ja robię następne, a ty, jak chcesz, wybierz żarówki. Ja też wziąłem różne żarówki, no bo to nie musi być naprawdę idealnie jeden do jednego.
Dobra.
Proszę.
O, ale ekstra to wygląda.
Klosze gotowe. Efekt końcowy?
Czekam. Tak, pokazuj.
To ja zamieniam się w sufit, a ty uruchom nasz żyrandol.
Dobra.
Daj. Okej. Przestaną się trochę bujać. No dobrze, trzy, dwa, jeden.
Pięknie to wygląda. I w swoim domu ze słoików po Nutelli możecie zrobić taki ekstra żyrandol.
To jest naprawdę proste.
Po więcej inspiracji zapraszamy na nutella kropka p l.
Znajdziecie tam też sporo przepisów na świąteczne słodkości i oglądajcie nasze kolejne filmy. Jeśli chcesz wygrać taki świąteczny sweter, to weź udział w naszym konkursie. Szczegóły na nutella kropka p l.